Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb.
Siemanko, z tej strony Mentrix i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś oczywiście znów singiel. Niestety, no, wait, no inna mapa. Co tu się dzieje? Co to ma się grać? Halo. Co to ma być? Co to kurde jest? Czy to pewno jest sing? <laughs> No cóż, dobra widzowie, to jest akurat nowa seria Multi Survival. I ze mną jest Liza.
Siemanko.
Tak właśnie, tutaj normalnie nowa seria. Nie ma, że jest sing, to jeszcze multiplayer. A to...
A co mamy robić? Do roboty, ścinamy drzewa.
Robimy choinę! Będzie do święta! Które są około za niedługo.
Yep.
Może będzie to taki odcinek taki prosty, był święta trafiony.
Ej, Matrix, dzisiaj jest 19.
No. A tak.
Za 5 dni.
No właśnie, to jest akurat idealny odcinek wprost na święta.
Ej, Mentrix, wiąż zimowy, tutaj jest wiecznie zima.
<laughs> Akurat nas dobrze trafiło. Widzisz?
Tylko trochę nie pasuje do ulicy takiego różnego, ale okej.
<laughs> Cóż, trzeba było sobie zmienić futerko.
Ech.
Dobra, ja bym jeszcze poszedł gdzieś załatwić...
Nie jestem ubrana.
Sorry.
Ej, nie wiem, czy zauważyłeś, ale ja nie jestem do końca ubrana. <laughs> Jednym rękawem.
Widzę ten rękaw głupi. Dobra, ja tutaj widzę dąb i idę go ściąć.
Nie mam.
Co?
Mam dziurawe spodnie.
To skąd żeś go wyczasnęła? Od stracha na wróble?
Co?
To żeś go wyczasnęła od stracha na wróble?
Nie nawiązajmy do serii, co nigdy już nie będzie przez to, że została opluta przez Filipa. Taka prawda. Wybacz, Filip.
Ej, przez ciebie muszę go dodać w karcie.
Nie, nie musisz.
Dobra, no to... No to będzie...
Więc to ci powiem, że istnieje coś takiego jak opis i tam było śpierdzielić.
Okej. To będziecie mieć Filipa w opisie. Link do jego kanału. Tak samo jak link do kanału Lizy będziecie mieć w opisie lub w karcie.
Dobra.
Inaczej w prawym górnym rogu.
Każdy wie, gdzie jest ten.
Mentrix.
Gdzie ty jesteś?
No właśnie chciałam się pytać o to samo. Gdzie ty jesteś?
Ja jestem w tym miejscu, gdzie ty chciałaś budować do... O, widzę cię.
O. Ja tu od dzisiaj mieszkam.
Okej.
Jeszcze w teksturki 3D. Kiedy ty wstawisz ten odcinek?
Może prawdopodobnie dzisiaj? Albo nie, sprawdzę na czas.
To
Pewnie tylko dzisiaj zmontuję czy coś, a będzie dopiero jutro. A więc następnego dnia, który wrzucę ten odcinek, będzie akurat live na moim... Kurde, nie gadaj! Dobra, to właśnie. Właśnie po tym właśnie tym dniu, który właśnie wrzucę ten odcinek, będzie w następnym dniu właśnie live. Na moim tym kanale.
Mentrix, jak chcesz, to ci mogę zrobić do tego odcinka miniaturkę.
A dam sobie radę, tylko będę potrzebować twojego riga.
Mojego riga powiadasz?
Tak?
Wiesz, że do mojego riga, ja używam takiego riga z neta, tak troszkę. Właśnie ja nie umiem robić takiego riga na
Okej.
Ale ci wyślę.
Aha.
Ja ci wyślę później.
O. Dobra, powiem ci, że jest noc. To to jest.
Co ty mi nie powiesz?
Andezyt. Dobra, akurat jest, tutaj jest węgiel.
Ja sobie już robię norę. Lisa. A co?
No właśnie, drodzy widzowie, nie wiem, czy tam mówiłem wam, ale będzie następny odcinek właśnie u Lizy. I czemu mi pochodnia nie działa?
Yep. Nie wiem.
Cięcie. Dobra, jesteśmy po cięciu i Liza postanowiła sobie tutaj śpiewać.
Przepraszam, ale przestaję. Nie chcę, żebyś miał prawa autorskie. Jak się nie będzie chciało się wklejać tej piosenki do opisu.
Już mam już wklejać właśnie Filipa, więc i ciebie. I tegoś to przewolę.
Ale nie chcę się dorzucać do roboty. Tak, więc ile ja daję do opisu na live'ach?
Co?
Ja sobie regulamin stwierdziłam do opisu. Człowieku. Ja mam swój własny regulamin. Na live'ach.
Okej. Dobra, tutaj dodałaś ten plugin na set home'a.
Sprawdźmy. Jest set home.
Dobra. Dobra, dom ustawiony. To teraz można...
Ja tak samo.
To miałem taki przynajmniej plus, że ten. Ja się skończyła, ścinają. Mentrix przyniosła ci kolegę.
Weź mi.
A idzie dalej, dalej. Wiosku, co?
O.
Co to jest? Iglu z lodu. No z lodu.
Ekstra.
Pies mój. Przyszłam zrobić wioskę.
Panie zombie, proszę, niech pan stąd idzie.
Mamy dzwony! Mam dzwon, mój dzwon. Ograbiam wioskę.
Dobra, przynajmniej mam achievement.
Ja biorę lampy. Ej, czym się kopię lampy?
A bo ja wiem.
Kilofem. Kilofem. Lamp. Jak to jest? Latarenka.
Mhm.
Nienawidzę tych nazw. Już coraz bardziej nienawidzę.
To stwórz swój własny tekstur pack i to nazwij sama.
Wiesz co, jak ja już kiedyś próbowałam zrobić własny tekstur pack. Nie pasuje No to tableta graficznego nie ma, ja to zawsze nie biorę.
Dlatego, że nie wyszło.
Okej.
Okej.
Mentrix, jak coś, ja jestem nadal w wiosce.
Okej.
Ograbiam ją. Z lamp. <laughs> Jeszcze nie że będzie tak ciemno.
Mamy złodziejkę światła!
Mentrix, chyba zapomniałeś, kim ja jestem.
No. Misiem?
Demonem. Zapomniałeś?
<laughs> Ja myślałem, że Lisam.
Ja zabieranie ludziom rzeczy, no to jest tradycja. Nie ma tu latrenek.
Niebezpiecznie. Zabrakło mi jednego kobra na łopatę.
Słyszałam creepera u ciebie.
O właśnie, z którymi tutaj walczyłem.
Au.
A, tu jakiś ten... Wejście podziemne.
O nie!
Co tam się dzieje?
Czerwoną golema przez przypadek.
On sobie bawić!
Brawo ty!
Mentrix! Zabierz mnie stąd!
Jest to nie poradzę!
Tutaj mi pająki nie zabią przynajmniej. Jesteś za grube.
O kurde! Thanks, Creeper. O, czeka mnie srogi montaż.
Coś się Mentrix powie. Czeka nas długo. No, długo czasu na tym serwerze.
No, długa noc.
To też. Mogłam chociaż wziąć dwa usze.
No i tak. Co? Co to było?
Jak graliśmy sobie na Pixelu.
No.
Nie, ja postawiłam dzwon. Po prostu.
Wait, bo gdzieś tu postawiłem te sadzonki tego dębu, a tutaj jest dobra.
Ej, Mentrix, bo mam taki mały problem. Siedzą mi na ogonie. Nie mogę wyjść z nory.
Jak to siedzą na ogonie? To ci tam, nie wiem, przygwoździli?
Co?
Mówisz, że siedzą ci na ogonie. A to nie boli cię przypadkiem? O, może masz ogon.
Przechodziłam.
Miałem pytanie, czy cię nie boli to, że ci siedzą na nim? A! Cięcie! I szukałem moich zwłok.
Ej, wiesz co mogą twoi widzowie napisać w komentarzu?
Co?
Hashtag kaptur.
Aha.
Bo jak to nagrywamy, to ja mam kaptur na sobie teraz. A na naszych skinach są kaptury przecież.
Mhm. A, mam swoje rzeczy.
Bo ja siedzę teraz obecnie w bluzę. Z kapturem na głowie. Mentrix!
No.
Siedzę ci na piecu. Chłe, chłe.
Proszę stąd wynosić się.
A jak nie, to co?
To tak. Po co sprawa? Jeśli widzowie nie zostawi łapki w górę, to normalnie przyjdzie do ciebie szpieg i normalnie ci tak gnie w plecy, że nie przeżyjesz tego. <laughs> No właśnie.
Zabrał mi ty!
<laughs>
A ja mam jedno. Jedna mi wystarczy.
Ja mam trzy.
Mam nadzieję, że ty nie chcesz farbować mi jej futra. Ty! Zbij mi tylko do chaty.
Chodziło mi tylko o pająka.
Co?
Chodziło mi tylko o pająka.
Ej, Mentrix!
Tak.
Mam coś dla ciebie.
Nie obchodzi mnie to. O. Wrosło. Dziękuję. <laughs>
Gdzie jest sadzonka? Gdzie jest sadzonka? Sadzonkę. Ja.
Nie ma. Chciałabyś. Dobra, to zacznijmy od kontur mojego domu.
Mam coś dla ciebie, no stój, kurde!
Poważnie.
Weź się do domu teraz. Musisz się tylko. Znaczy, wiesz, przynajmniej na drewnie, wiesz.
Widzicie ją? Czy ją kurde widzicie? Wynoś się. Ja to buduję swój dom, więc proszę mi to zostawić. Tutaj będzie już mi tu parkować.
Czekaj, dam ci jeszcze coś. Masz.
Nie osłabia mnie dziewczyno.
A teraz idę. Tak smutno mi się teraz zrobiło. I możesz pisać, kogo możemy tam tutaj dodać. Tak przy okazji.
Co?
Mogą też pisać w komentarzu, kogo możemy tutaj dodać.
No w sumie mogą. Liza.
Co?
Spójrz w moją stronę.
Well, that was easy.
Mam mokre przez ciebie futro.
To, powiem ci tak, Liza, to nie jest RP.
Siedź cicho.
Nope.
W środku mam mokre futro przez ciebie.
I co z tego?
Bo robimy wtedy testy i będę ciebie potrzebować.
Okej.
No nie mam zeza!
Dobra, to ja idę poszukać jakiegoś tego brzozowego drewna. Dobra, ja tu szukam tego...
Co ty mi nie powiesz?
Brzoski.
A ja mam kwiatki, ale nie mogę ich podnieść.
Choć obawiam się, że to, co tutaj namówimy, to będzie chyba wycięte, albo nie, spróbuję jakoś tam wstawić. Do odcinka. Ziarna prawdy, no proszę. Dobra, gdzie są jakieś brzuski? Kurczaki. O, znalazłem kolejną wioskę. Zobaczmy. Nie. Ciekawego. Siano. Słyszycie ją? Normalnie chcę, żeby pozwolić mnie po prostu praw autorskich.
No wybacz. Mi się zachciało śpiewać. Mentrix.
Okej. No.
Mączki kostne nie działają.
Działa, tylko trzeba dużo tego.
Ale mi nie działają.
A to...
Aha. Ej, to wszystko wyjaśnia.
To nie wy.
Miałam kwiatek, a ja o tym nie wiedziałam, bo się tekstury
What? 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 What?
Dobra. Już.
Dobra, w sumie skrzynki, zbieranie to no, byłby dobry pomysł. Dobra.
Słyszycie ją? Ona chce mnie po prostu pozbyć tych praw autorskich.
No przepraszam bardzo, że mam teraz ochotę śpiewać, to już nie moja wina.
Dobra, najwyżej będę robić cięcia duże.
Chcesz jeszcze?
Jak widać, będę musiał.
Wiesz. Ale czemu?
Kurde, zombie, zostawcie mnie! Wiem, że powinienem walczyć mieczem, ale wolę siekierką, bo ma większy damage. Dobra, to już wróciłem do domu. Ledwo żywy, ale wróciłem.
Dlatego nie wychodzę nigdzie z domu wieczorem, w nocy. Minecrafta.
A wiesz, że ja nie mam łóżka.
No chyba, że idę do kopalni, no to wtedy tylko.
Dobra, to trzeba sobie stworzyć łóżko szybko.
Ale wiesz, że jak ja nie pójdę spać, to nie zrobimy dnia.
Well. Dobra, szybko dokończę dom. To trzeba przerobić na deski. Dobra.
Come on!
Dobra, tak.
Muszę jedną kratkę jeszcze dalej.
Dobra, tu. I ścinamy to choinne.
Słyszę małego gnoja.
Pyrtek?
No mówię, że małego gnoja i nie wiem, jak to jest.
Ja to nazwę to pyrtkiem.
Matrix, 1 HP.
Co jest? Pyrtek cię dorwał? Zgaduję, że tak.
Zabij. Zabij w moim domku. I nie chcę umierać.
Okej, nie jak zaradzić.
Zabij zombiaka. Człowieku, ja mam tylko 2 HP.
Daj mi budować dom.
Masz przynajmniej A masz przynajmniej zgniłe jedzenie.
Po co ci zgniłe jedzenie?
Chcę jeść. Masz 3 HP.
Proszę bardzo. I cicho bądź.
To jest jedyne pożywienie normalne jeszcze dla lisa.
Teraz nie mogę sprintować, mam nak sprintowania. A.
Pająk!
Creeper za tobą.
A to mnie nawet ignoruje. I dobrze.
Ej, zombie zniknął. Mentrix.
Podejrzane.
A może to był szpieg z Team Fortressa?
O rety. I tutaj takie hello again, Dumbbell.
Ej, zrobię kiedyś tekstopaka z dźwiękami z Team Fortressa.
Tutaj.
I usłyszysz to kiedyś, jak ci wyślę.
Okej, ale ile zrobisz?
Hello again, Dumbbell.
Hello again, Dumbbell.
Jaki dla ciebie mob w Minecrafcie jest najgorszy?
A jakie są?
Creeper, Enderman, szkielet.
3 weeks later.
I ty... Tak, istnieje coś takiego, jak nadużywasz Enderpearl.
Wiem czym jest Endermite.
Co jeszcze? Te małe główienka z Stone'a?
Many months later.
Pufferfish? Witherowy szkielet? Ghast?
Liza, już powiedziałem.
Co jeszcze? Wybacz, ja cię nie słucham, jak ja mówię.
Well?
Ej, Mentrix!
A wy... Dobra, Liza, chodź. Idę do ciebie.
Gdzie?
Dobra.
Tak.
Dobra, drodzy widzowie. Dobra, drodzy widzowie, no to tak, kończymy dzisiejszy odcinek. Ze mną była Liza.
Siemka.
I następny odcinek właśnie będzie u niej, więc mam nadzieję, że będziecie u niej. No i powiem tak. Łapkujcie, subskrybujcie, postawcie jakiś miły komentarz, no i ten. No i cześć!